Cześć, to ja, The Fix Technology. Dzisiaj pokażę Wam recenzję tej oto multiszlifierki. Jest to firmy niemieckiej multiszlifierka. Ym, co tu jeszcze? Model T C M G sto trzydzieści pięć E. Zostawię Wam link w opisie do tego produktu. Yy, I ogólnie pokażę Wam... Czekajcie. Kawałek drewienka jakiegoś. Mamy tu drewienko. E, pokażę Wam działanie tej multiszlifierki na, na pewno. Czekajcie, wstanę. Tutaj wiadomo, B H P gogle muszą być yy, grane. Yy, I tak. Sama sobie multiszlifierka wisi tutaj i wygląda ona tak. Tutaj mamy tą przeduszkę założoną. Tak ona wygląda. Włącznik, moc, zakładanie. E, przychodzi ona w... Przychodzi ona w zestawie. O, w takim zestawie. Jak widzicie, w środku jest multiszlifierka, karta gwarancyjna, wszystko co potrzebne. Yy, I tak. Na początku zaczynam opowiadać od jedynki, więc yy, kurde, kabel zasłania, nieważne. Więc lecimy od jedynki. Spróbujemy wyszlifować ten kawałek tutaj drewna. Zobaczymy. Włączam. Kręci się. Większa moc. I lecimy. Wiecie? Tą końcówką można ciąć, ale można i szlifować. Dobra. Mamy przeszlifowane trochę kawałeczka. Yy, I teraz ogólnie wezmę szpachelkę. Taką. O. Mamy taką szpachelkę fest zardzewiałą. Przetestujemy drucianą szczotkę. O, tutaj mam takiego druta. Eee, I co? Klucze na pewno. Najważniejsza rzecz w tym całym zestawie to są klucze, ponieważ bez kluczy to nic nie zrobicie. Nie wymontujecie, nie zamontujecie. Yy, Znaczy w większości klucze są potrzebne głupie rzeczy tutaj. E, więc tak, e, bierzemy, pokażę wam, jak to się zakłada. Więc ja tutaj obniżę trochę statyw. O, bierzemy tak. Tutaj cyk, mamy dziurkę. Bierzemy klucz. Musisz pamiętać, że było to zakręcone, żeby nie wypadło to całe, bo ja już kiedyś miałem taką sytuację. A mi to wypadło, poczekajcie. O, poszło. Wyciągamy. Yy, niestety, niestety, niestety musimy większą końcówkę dać, ponieważ nie wchodzi w tą. Yy, czekajcie. Bodajże to jest ta końcówka, z tego co nie my, z tego co mi się wydaje. Tak wchodzi. I tutaj wkładamy końcówkę. Bierzemy to. Wkręcamy tu. I teraz nakładamy naszego druta. Chwila. Trzeba trochę odkręcić, żeby się poluźniło. Nakładamy naszego druta. Yy, kurde. Nakładamy druta, jak tu mamy tą dziurę tutaj, to dokrę dokręcamy ogółem na maksa. Yy, wkładamy tak, o i tak. Dokręcamy. Cyk, cyk. Trzyma się drut i dobra, i więc tak, to taki jest taki efekt przed, przed tym całym czyszczeniem tym drutem. I teraz będę zakładam, zakładam okulary i czyszczę. Dobra. I po zeszlifowaniu trochę tego oczyśćmy i wygląda to tak.
Moim zdaniem wygląda to lepiej dosyć. Yy, multiszlifierka jest do, dobrej jakości. Wiadomo, tam cena no, no nie, nie zadowala jakoś bardzo, ale użycie już jej jest o wiele lepsze, fajniejsze w użyciu. Pokazałem wam, jak zamontować końcówki. O, tutaj teraz wyjmujemy. Oczywiście jak kupicie zestaw zaawansowany, taki jak ja, czyli właśnie z tymi wszystkimi rzeczami, wiertłami, yy, jakimiś tam kamieniami szlifierskimi, yy, tymi jakimiś tam różnymi nakładkami, na przykład do drewna, do metalu i tak dalej, yy, to wiadomo, no łatwiej, bo w tych takich w takich pojedynczych, nie w takim zestawie, yy, po prostu to się wszystko będzie ten, no mało tego będzie, wiadomo, tutaj wszystko się zmienia. Za jakiś tam czas, koło tygodnia, tygodnia, no coś koło tygodnia, jak lutownica mi przyjdzie, y, ogarniemy wszystko, to y, będzie odcinek z zapalniczki elektrycznej bodajże, wypalarki do drewna i lutownicy na dwanaście woltów. Potem będziemy robić tam ten projekt z, z tymi silniczkami i bateriami na dziewięciowoltowymi, tam zlutuję se wszystko. Będzie też zapalniczka na dziewięciowoltową baterię na ogniwo z drutu, więc zapowiada się ciekawie ogólnie. I zapra- naprawdę zapraszam, polecam oglądać te filmy, bo można fajne rzeczy z nich zrobić. No. To tym miłym akcentem żegnam się z wami. Cześć.